Czapeczkę, bo troszkę jest zimno. Kawkę. Te bloki to już jest morze. To zero. Wkurza mnie te składanie. No ale co zrobisz? No trzeba składać i koniec. Żeby to się samo, no powiedzmy samo, no. Samo się nie złożyło. Brakuje jednego elementu. Przekładni. Kolega mi dowiezie. Nie, to jest palenie ścinek drzew pomarańczowych. Oni w takich specjalnych owalnych studniach zewnętrznych palą to. Czasami jest tego pełno. Fajnie, bo od razu widać kierunek, że wieje. Co wy tam palicie? Radomskie. Trochę rozgrzejemy. O, przyjechał następny kolega. Frajerską kolega też. Frío.
Bien, frío.
¿Qué tal?
Buenos días.
Saúl?
Muy buenas.
Muy buenas.
¿Hace calor?
<laughs> Sí, calor, sí. Lądowane, polatane, sprawdzone. Wszystko jest super, perfekto. Jaki patent na lusterko? Chochelka do zupy. Chochelka.
Pola ryżowe. Tutaj rośnie ryż. Później zalewają to i całe to wszystko to wygląda jak morze. Się te palmy nie połamią. Tu czasami tak wieje mocno. One mają po 20, 15, nie wiem, no 15 to na pewno mają. I zobaczcie, i to się kurde nie połamie w ogóle. Ja nie wiem. No ta to już zaraz się ten. No. Fajne te drzewo jest, ono też jest wysokie, ale przypomina coś. <laughs> Przypomina.